Policja ujawniła, że nie było ani jednego incydentu związanego z marszem, czyli najspokojniejszy marsz w historii.
Dziękujemy funkcjonariuszom policji za przymknięcie oka na race i pirotechnikę i czas zmienić te nieżyciowe przepisy, które są po prostu martwe.
No, najpierw to wy, organizatorzy, przymknęliście oko.
Nie no, organizatorzy, panie redaktorze, nie będą sprawdzać setką tysięcy uczestników plecaków i wyciągać rac z rąk. Wiadomo, że to jest estetyka, która jakby weszła już do kanonu świętowania niepodległości. Tym bardziej, że na rynku bardzo łatwo dostać race w barwach narodowych i czerwone race dają biały dym, więc w momencie, kiedy był śpiewany hymn na samym początku na rondzie Dmowskiego, to w pewnym momencie aż półmrok się zrobił od tego, ile było tam dymu od tych rac. Ma to jedyny w swoim rodzaju klimat. Kto nie był na Marszu Niepodległości, ten może tego nie zrozumie. Natomiast zachęcam wszystkich. No, dzisiejszy dzień pokazał, że to jest naprawdę wydarzenie dla każdego. Myślę, że z mojej perspektywy być może był to ostatni marsz bez rodziny, bo już też moje dzieci są coraz większe, może w przyszłym roku już się zabiorę.